Przed rozpoczęciem modlitwy chcę, żebyś wsłuchał się z otwartym sercem. Weź głęboki oddech. Dziś rano Bóg chce ci coś przypomnieć. Czujesz czasem, że twoje serce jest ciężkie, jak po długiej nocy bez snu? Że każdy kolejny dzień przynosi nowe wyzwania, ale niekoniecznie nową nadzieję? Głęboko w sobie możesz czuć zmęczenie, wrażenie, że wszystko toczy się bez celu, albo że stare rany nadal bolą. To jakby ciągle iść przez mgłę, nie widząc wyraźnie drogi naprzód. Ale wiesz, nie jesteś sam w tym wszystkim. Nie jest to przypadkowa rozmowa, ani przypadkowe przebudzenie się dzisiaj rano. Bóg jest obecny, nawet gdy go nie widzisz. On widzi twoje serce, twoje zmagania i twoją tęsknotę za czymś więcej. Jeśli to przesłanie już dotyka twojego serca, zapraszamy cię do subskrybowania naszego kanału i wspólnej wędrówki w modlitwie. Każdy dzień to nowa szansa, aby zacząć od nowa z Bogiem. Zobaczmy teraz, co Słowo Boże ujawnia o wszystkim tym. Jest obietnica, która może odmienić twój pogląd na ten ból. Słowo Boże ma coś bezpośredniego do powiedzenia na ten temat. Zobacz, co Biblia ujawnia o momentach takich jak ten. Psalm 30:5 mówi: On zmienia żal w radość, gdy płaczesz, On zmienia twoją rozpacz w taniec, wersja NLT. Inny werset, który mocno przemawia do serca, to Psalm 30:1. Wyznam Ci, Panie, że Ty mnie wywyższyłeś i nie dałeś moim wrogom triumfować nade mną. W tych wersetach widzimy, jak Bóg działa w naszym życiu, zmieniając nasze cierpienie w radość. To nie oznacza, że nasze problemy znikają jak za machnięciem różdżki, ale że Bóg daje nam moc, byśmy mogli przejść przez nie z nadzieją. On wie, że czasem czujemy się tak, jakbyśmy szli przez ciemność bez światła, ale Jego obecność jest zawsze z nami. On zmienia nasz płacz w taniec, co nie znaczy, że zapomina o naszym bólu, ale że daje nam nowy sposób patrzenia na rzeczy. To, czego doświadczamy, nie jest przypadkiem, ale możliwością spotkania z Nim na nowo. Ta prawda nie powinna być dla nas oderwana od rzeczywistości, ale powinna być mostem do głębszego zrozumienia tego, co nosimy w sobie. Przed Psalmem 30 stoi prawda, że Bóg może zmienić nasz dzień, nasze życie.
Lecz zanim będziemy mogli żyć z tą obietnicą, musimy uczciwie spojrzeć na to, co nosimy w sobie. Czy jesteśmy gotowi, aby zobaczyć, jak Bóg pracuje w naszym życiu, aby zmienić nasz żal w radość? Czasem noszę w sercu ból, którego nikt inny nie widzi, ciężar, który zdaje się być nieznośnym. To uczucie może być tak głębokie, że aż trudno oddychać, jak gdyby każdy krok był walką o przetrwanie. Być może czujesz, że jesteś sam w swojej walce, że nikt nie rozumie, co się dzieje w twoim sercu. Wiele osób ukrywa swoje prawdziwe uczucia za maską uśmiechu lub obojętności, ale Bóg widzi wszystko. On wie o twojej zmęczeniu, twojej słabości i twoich lękach. On wie, co się dzieje, gdy zamykasz się w swoim świecie, nie chcąc, by ktokolwiek inny zobaczył, co naprawdę się dzieje. Czasem ten ból jest tak głęboki, że aż trudno uwierzyć, że może istnieć jakaś nadzieja. W głębi duszy możesz porównywać się do innych, myśląc, że oni mają wszystko lepiej, że ich życie jest łatwiejsze. Może karasz się za błędy z przeszłości, nie mogąc zrzucić winy, która cię prześladuje. Być może próbujesz ukryć swój ból za postawą silnej wiary, ale w rzeczywistości czujesz się zagubiony. Lęk przed odkryciem, przed osądem innych, może cię skłaniać do milczenia, do ukrywania swojego prawdziwego stanu. Wiele osób żyje z cichym wstydem, nie chcąc, by ktokolwiek inny zobaczył prawdę. Ale Bóg widzi wszystko i nadal jest z tobą. On nie potępia, nie osądza, ale przyjmuje cię takim, jakim jesteś. On wie o twoim bólu, o twojej słabości i jest gotów być z tobą w tym wszystkim. On rozumie, co się dzieje w twoim sercu i chce być blisko ciebie, nawet w twojej ciemności. Jeśli ta prawda dotyka ukrytych obszarów twojego serca i chcesz zasiać w to posługiwanie, które tak głęboko cię dotyka, rozważ zostawienie super dzięki z hojną ofiarą. Twoje ziarno pozwala nam kontynuować przynoszenie uzdrowienia i prawdy coraz większej liczbie ludzi każdego dnia.
Właśnie w tym miejscu bólu Bóg wybiera, aby zacząć uzdrawiać. I teraz, w tym kruchym miejscu, Jego odpowiedź zacznie się pojawiać. Czujesz, że jesteś sam w swojej walce, że nikt nie rozumie, co się dzieje w twoim sercu. Lecz Bóg widzi wszystko, nawet to, czego ty nie widzisz. On zna twoje zmęczenie, twoją słabość i twoje lęki. To, co ty widzisz jako chaos, Bóg widzi jako przygotowanie. To, co ty uważasz za ciemność, On widzi jako miejsce, gdzie pracuje, aby ci pomóc. On nie jest obojętny wobec twojego milczenia, pracuje w ciemności, gdzie nikt inny nie może sięgnąć. Jak dobry ojciec, chce cię prowadzić przez twoją noc, przemienić twoją rozpacz w nadzieję. On nie patrzy na twoje błędy jak ty, widzi twoją wartość, twoją godność, twoją wyjątkowość. To, co wydaje ci się opóźnieniem, może być w rzeczywistości ochroną. To, co myślisz, że jest końcem, może być dla Boga nowym początkiem. On pracuje nawet wtedy, kiedy ty nie widzisz rezultatu. On jest wierny, sprawiedliwy i miłosierny. Kiedy zaczynasz widzieć, jak Bóg widzi, twój sposób reagowania również się zmienia. Twoja wiara staje się bardziej aktywna, bardziej żywa. Następna decyzja nie będzie już podejmowana z bólu, ale z wiary. Teraz jest czas uwierzyć, nawet bez zobaczenia końca. Nie musisz być gotowy, wystarczy, że będziesz chętny. Wiara zaczyna się tam, gdzie kończy się kontrola. To krok naprzód, nawet gdy czujesz strach. Wiara to nie czekanie na to, aż wszystko stanie się jasne, ale działanie w posłuszeństwie przed zrozumieniem. Jak Abraham, który wyruszył bez wiedzy o tym, dokąd idzie, jak Piotr, który wyszedł z łodzi, nie mając pod sobą ziemi. Jak mówi Biblia, w rzeczy samej, bez wiary nie można się podobać Bogu, każdy bowiem, kto do Niego przychodzi, musi wierzyć, że Bóg istnieje i że nagradza tych, którzy Go szukają. Hebrajów 11:6. Porzuć ciężar niesienia wszystkiego sam. Nie musisz rozumieć wszystkiego, aby całkowicie zaufać. Wiara nie oznacza braku pytań, ale zaufanie Bogu nawet wtedy, gdy odpowiedzi nie są dla nas oczywiste.
Jeśli te słowa budzą w tobie wiarę, rozważ wsparcie tej misji hojnym darem przez przycisk Super Dziękuję. Twój wkład jest ziarnem zaufania, które pozwala nam kontynuować szerzenie nadziei tysiącom ludzi każdego dnia. I kiedy zdecydujesz się zaufać, coś niewidzialnego zaczyna się ruszać. To w tym kroku poddania się obietnice zaczynają przybierać kształt. Nie jestem tym, co mnie bolało. Jestem tym, kogo Bóg przywrócił. Moja historia nie definiuje mnie, łaska Boga przemałowuje moje życie. Jestem umocniony tym, co On powiedział, nie tym, co czuję. To, co On zaczął, On dokończy. Bóg jest moją siłą, kiedy zawodzę. On jest moim przewodnikiem w ciemności. Jego obietnice są moim światłem na drodze. Nie żyję wczorajszymi zranieniami, jestem prowadzony ku wiecznej przyszłości. Nic z mojej przeszłości nie jest większe niż to, czym Bóg mnie kształtuje. Byłem przeznaczony do czegoś wiecznego, nie do życia zamkniętego wczoraj. Moje przeznaczenie jest większe niż moje bóle. Bóg nie patrzy na moje błędy tak, jak ja, On widzi moją wartość, godność i niepowtarzalność. W miarę jak to oświadczam, Bóg już porusza to, co niewidzialne. Bo kiedy prawda jest wypowiadana, niebo odpowiada. Teraz wierzę, że On jest już przy pracy nawet teraz. Czasem może się wydawać, że Bóg milczy, jakby zatrzymał się w połowie obietnicy. Może czekasz tak długo, że już nie wiesz, czy warto czekać dalej. Lecz Bóg nigdy nie marnuje ciszy. On sieje coś tam, gdzie nikt nie może zobaczyć. To, co wydaje się czasem zmarnowanym, może być precyzyjnym przygotowaniem. On pracuje w szczegółach, w sekretnej komorze duszy. Może nie widzisz, ale On uzdrawia części twojej przeszłości, podczas gdy ty uczysz się oddychać w teraźniejszości. On przemieszcza rzeczy, które dopiero wtedy będą miały sens, kiedy nadejdzie Jego czas. Podczas gdy Bóg troszczy się o to, co wokół ciebie, On tworzy coś w środku ciebie. I to, co zaczął w tajemnicy, ma wkrótce pojawić się w twoim nowym sposobie bycia. Wiesz, że nawet gdy wszystko wydaje się być w miejscu, coś już się zmieniło w tobie.
Nie jesteś już tą samą osobą, która rozpoczęła tę podróż. Bóg pracuje wewnątrz ciebie, kształtując coś nowego. On uczy cię słuchać, zanim zareagujesz, pokazuje ci, że pokój nie jest brakiem wojny, ale zaufaniem pośród niej. On pracuje nad twoją wiarą, czyniąc ją bardziej dojrzałą, uczy cię zależności od Niego, daje ci duchową wizję i rozeznanie. On leczy twoje emocje, uwalniając cię od bólu przeszłości. Podczas tego procesu Bóg formuje w tobie nowe cechy, takie jak cierpliwość, pokora, przebaczenie. On pomaga ci widzieć rzeczy z Jego perspektywy, zrozumiesz, że to, co się wydaje być opóźnieniem, może być ochroną, a to, co myślisz być końcem, może być nowym początkiem. Nie walcz z tym, co cię leczy. Nie spiesz się, aby opuścić proces, którego Bóg używa, aby cię przekształcić. To wymaga poddania się i aktywnego uczestnictwa. Musisz puścić to, co cię trzyma z powrotem, dumę, ucieczkę, gorycz, potrzebę kontroli. Teraz, gdy widzisz, co Bóg formuje w tobie, przygotuj się do rozmowy z Nim z tym poddany sercem. Czas przyszedł, aby porozmawiać z Bogiem z tego nowego uświadomienia. Ojcze, przychodzę przed Ciebie teraz z wszystkim, co niesie z sobą, czego nie potrafię puścić. Ciężar, który dźwigam, czasem zdaje się nie do uniesienia. Wiem, że nie muszę być sam w tym, bo Ty jesteś ze mną, nawet gdy nie widzę Ciebie. Wyznaję, że nadal trzymam się tego, od czego Ty już dawno poprosiłeś mnie, abym się uwolnił. Boję się puścić to, co mnie wiąże, chociaż wiem, że to mnie rani. Ciężko mi zaufać, że Ty wiesz, co jest najlepsze dla mnie. Często czuję, że idę po ciemku, nie widząc drogi naprzód. Proszę Cię, pomóż mi zaufać, nawet w ciszy. Naucz mnie poddawać się temu, czego nadal kurczowo trzymam się. Pomóż mi uwierzyć bez zobaczenia, dać Ci wszystko, co jeszcze nie jest poddane Tobie. Wiem, że Ty jesteś cierpliwy, dobry i wierny, nawet gdy ja nie jestem.
Rozumiem, że Twoja cisza nie jest brakiem, lecz mądrością. Ty widzisz moje serce i wiesz, czego potrzebuję. Dziękuję Ci za to, że jesteś moim przewodnikiem w ciemnościach. Dziękuję Ci za proces, przez który przechodzę, za to, co już się zmieniło i za to, co ma dopiero nadejść. Poświęcam Ci swoje myśli, decyzje, emocje i drogi. Chcę iść z Tobą, nawet nie widząc, ale wierząc w Twoją miłość. Poddaję Ci wszystko, co jeszcze mnie wiąże. I wybieram iść z Tobą, zaufać Twojemu planowi nade moim życiem. Zaufaj Mu, nawet gdy cisza zdaje się być odpowiedzią. On pracuje w szczegółach Twojego życia, przewracając smutek w radość i dając siłę do podjęcia kolejnych kroków. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, wpisz amen w komentarzach i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje tych słów. A jeśli chcesz posiać ziarno wdzięczności i wiary, kliknij przycisk Super Thanks i przekaż hojnie. Twój dar utrzymuje tę misję szerzenia nadziei każdego dnia. Niech pokój i siła Chrystusa będą z Tobą dzisiaj i zawsze. Jutro znowu będę tutaj, aby modlić się razem, do tego czasu, chodź w wierze.